Splash, czyli w wolnym tłumaczeniu pluśnięcie, jest zabawą polegającą na oblewaniu się lodowatą wodą i nominowaniu kolejnych osób. Gdy ktoś odmówi, czeka go kara. W Polsce modę na splasha rozpowszechnili celebryci. W Radomiu zapoczątkowali ją siatkarze Cerradu Czarnych.
Dziękujemy siatkarzom z Gdańska za nominację. Oczywiście Cerrad Czarni Radom nie wymiękają na robocie i stawiliśmy się w stu procentach w tym miejscu. E, oczywiście w szatni zostanie też zebrana pewna kwota, która zostanie przekazana na Fundację Herosi.
Nad prawidłowym oblewaniem czuwali radomscy strażacy. Były reprezentant Polski nominował do splasha kolejnych uczestników.
Nominujemy siatkarzy, koszykarzy, przepraszam, Rosy Radom, e, przedstawicieli e, miasta Radom. Miejmy nadzieję, że na czele z panem prezydentem i oczywiście e, przedstawicieli naszego kochanego sponsora Cerradu, więc czekamy na, na odpowiedź.
Nominowani przez siatkarzy czarnych mają teraz kilkadziesiąt godzin na odpowiedź.